Ciekaw jestem, ile jeszcze tajemnic kryją mazurskie jeziora. Jedną z wielkich tajemnic związaną z tym regionem jest niewątpliwie tajemnica bursztynowej komnaty. Zdaniem jednych spłonęła ona w królewieckim zamku, zdaniem innych wyjechała gdzieś z Królewca i została ukryta i po dzień dzisiejszy szukamy jej śladów. Nie ulegam mitomanii, ale jednak postanowiłem też stworzyć serię odcinków mówiącą o tropach bursztynowej komnaty. I dzisiaj zapraszam na pierwszy z nich w okolice Olsztyna, do Klebarka Wielkiego. Wieś o nazwie Kleberg została założona przez kapitułę warmińską na mocy przywileju lokacyjnego na prawie chełmińskim, jaki został wydany 27 maja 1357 roku. Ta nazwa Kleberg składała się najprawdopodobniej z dwóch niemieckich słów. Kle to znaczy tyle co koniczyna i Berg tyle co wzgórze, więc w takim dowolnym polskim tłumaczeniu Klebark, Kleberg znaczy tyle co wzgórze koniczyny. Zasadźcą wsi, który miał rozpocząć tutaj życie w tym terenie, był niejaki Johannes Prus, któremu zostało nadane 60 łanów, 8 łanów dla niego i 52 dla chłopów, dla zasadźców, którzy mieli mieszkać w tym terenie. Co więcej, otrzymali oni 14 lat wolnizny, czyli nie musieli przez 14 lat płacić podatków, co wskazuje na to, że teren, w którym miała powstać wieś, ten Kleberg, musiał być to zatem bardzo ciężki teren do zamieszkania, do stworzenia tutaj osad, skoro otrzymano 14 lat zwolnienia z wszelkiego rodzaju podatków. Wieś była też ogromna, bo te 60 łanów to plus minus ponad 1000 hektarów, na których lokowano tą wieś.
A zatem od początku Klebark miała być to duża wieś położona w trudnym terenie, w puszczańskim terenie, jednak w pobliżu nowego, dużego, rodzącego się miasta, jakim był Olsztyn. Trzeba też powiedzieć, że zanim oczywiście powstała tutaj wieś lokowana na prawie chełmińskim, była tutaj duża pruska osada. Świadczą o tym chociażby odkrycia, jakie zostały dokonane w roku 1937 w pobliżu plebanii, gdzie znaleziono kamienne urny grobowe oraz jakieś ślady po paleniskach. Były to oczywiście badania w 1937 roku, być może dzisiaj znaleziono by dużo więcej reliktów mówiących o tamtej przeszłości. W każdym razie do XVI wieku większość ludności zamieszkującą Klebark stanowili właśnie Prusowie. I w kościele, który stał w tym miejscu, kazania do XVI wieku tłumaczone były na język pruski. Jednak później, kiedy zaczęła napływać tutaj ludność chociażby z Mazowsza, a osiedlaniem się tej ludności zajmował się ówczesny zarządca kapituły warmińskiej, odpowiedzialny właśnie za chociażby osiedlanie nowych osadników, Mikołaj Kopernik, on sprowadzał tutaj do Klebarka osadników z Mazowsza i w ten sposób ludność pruska coraz bardziej asymilowała się z osadnikami z Mazowsza i z upływem czasu od XVI wieku większość ludności zamieszkujących tutaj Klebark to był jednak żywioł polski. Ale trzeba pamiętać, że również w tym miejscu bywał ten, który wstrzymał słońce i ruszył ziemię. Jednym z najstarszych budynków znajdujących się dzisiaj w Klebarku Wielkim jest ten niewielki, niepozorny budynek znajdujący się vis-a-vis kościoła. Jest to budynek z roku 1729, pierwotnie kryty strzechą, dopiero później zamieniono strzechę oczywiście na dachówkę ceramiczną. Trochę budynek powiększono, ale pierwotnie był tu szpital przykościelny. Co ciekawe, słowo lazaret pochodzi od Łazarza, Lazarus, prawda? To było miejsce, w którym opiekowano się osobami chorymi i taki szpital właśnie znajdował się tutaj. Po prawej stronie ten urokliwy, niewielki budyneczek to jest mieszkanie dawnego wikarego. Natomiast sam kościół to jest piękna neogotycka bryła. I oczywiście gdybyśmy mówili o kościołach w Klebarku Wielkim, to mówi się, że o pierwszy kościół musiał być tu już około roku 1520. Natomiast kolejny kościół zbudowano w XVI wieku i konsekrował go sam słynny biskup warmiński Kromer. Natomiast ta świątynia pochodzi z roku 1892 i została zaprojektowana przez królewieckiego architekta Fritza Heitmanna. Fritz Heitmann zaprojektował tą świątynię jako trzynawową, orientowaną, zbudowaną z cegły w stylu neogotyckim. Zajrzyjmy jednak do środka, bo być może tam znajdziemy ślady tego, czego szukamy.
Po wejściu do świątyni wita nas przede wszystkim uczucie bardzo przyjemnego chłodu o tej porze roku. A potem jesteśmy zadziwieni pięknem wystroju wnętrza tej świątyni. Oczywiście ten wystrój, jak cała świątynia, ma charakter neogotycki. Pierwsze, na co zwracamy uwagę, to jest polichromia zakończona taką wstęgą, na której wypisany jest Psalm 83. Ale powyżej tej wstęgi znajdują się stacje drogi krzyżowej, a pomiędzy nimi okna z bardzo pięknymi witrażami. Oczywiście nie sposób zauważyć też pięknej neogotyckiej ambony, a tu przy ambonie znajduje się figura świętego Krzysztofa, mężczyzny z dzieciątkiem Jezus na ramieniu. I co ciekawe, pod spodem w języku niemieckim znajdujemy napis Tragt Christus in die Welt, co znaczy tyle, co nieś Chrystusa w świat. To jest pamiątka czasów, kiedy na tych terenach mówiło się właściwie w trzech językach, w języku polskim, niemieckim, ale też w gwarze warmińskiej. Wracając jednak do witraży, to o Klebarku Wielkim mówi się, że witraże, które znajdują się w tym kościele, są wyjątkowe dla całej Warmii, dlatego że właściwie jako jedne z niewielu zachowały się w swojej oryginalnej formie. Te piękne i wyjątkowe witraże zostały wykonane w pracowni Wilhelma Mayra w roku 1888 albo około tego roku, ale nie gdzieś w Królewcu, nie na terenie Prus Wschodnich, ale w przepięknym niemieckim mieście w Koblencji. Tam, gdzie rzeka Ren łączy się z rzeką Mosel, a nad miastem góruje piękna twierdza. Miasteczko jest urokliwe po dzień dzisiejszy. Miałem ostatnio przyjemność je zwiedzać. I to właśnie stamtąd, z Koblencji, przyjeżdżają witraże do tego niewielkiego kościółka tu w Klebarku. Pojawienie się tych witraży tutaj to jest zasługa ówczesnego proboszcza Józefa Teschnera, który chcąc, aby ta świątynia też przemawiała do ludzi przez swoje piękno, zamówił je właśnie u mistrza Wilhelma. I cóż znajdujemy na tych witrażach? Witraże, które znajdują się nad ołtarzem głównym tej świątyni, pokazują tajemnice bolesne Różańca Świętego. Patrząc na lewo od ołtarza, znajdujemy witraże, które opowiadają tajemnice radosne Różańca Świętego. No, to jest Boże Narodzenie, to jest odnalezienie w świątyni, to jest zwiastowanie Najświętszej Maryi Panny. Natomiast oczywiście po drugiej stronie świątyni, po prawej stronie patrząc od ołtarza, widzimy Witraże, które opowiadają tajemnice chwalebne. Akurat tutaj znajduje się tajemnica zmartwychwstania. Widzimy żołnierzy, którzy padli od chwały zmartwychwstającego Chrystusa. Jak to możliwe, że tak piękne i delikatne w swej strukturze dzieła przetrwały zawieruchę II wojny światowej? Otóż jest to zasługa ówczesnego proboszcza Pawła Chmielewskiego, który urodził się mniej więcej w tym czasie, kiedy te witraże zostały wykonane, bo w roku 1889. To probostwo tu w Klebarku objął, kiedy miał 40 lat. Ksiądz Paweł Chmielewski był rodowitym warmiakiem, a zatem mówił w gwarze warmińskiej, ale też żył między Polakami a Niemcami. Jako proboszcz nie dzielił ludzi na narodowości, starał się być dla wszystkich dobrym pasterzem i tak też zapamiętali go ludzie. Po dzień dzisiejszy opowiada się, że chodził, aby łagodzić konflikty rodzinne, konflikty sąsiedzkie, konflikty na tle narodowościowym, tych napięć między Polakami a Niemcami. Dlatego wszyscy uważali go za brata, wszyscy uważali go za prawdziwego ojca. I kiedy właśnie przychodzi wieść o tym, że Armia Czerwona zbliża się do Prus Wschodnich, proboszcz Paweł postanowił zamalować te wszystkie witraże wapnem na biało. Kiedy więc Armia Czerwona wkroczyła do tego miejsca, zobaczyła świątynię, której okna były zamalowane białą farbą. Nie było widać żadnych elementów z tego piękna, które po dzień dzisiejszy możemy tu podziwiać. Ksiądz Paweł też jako zapobiegliwy kapłan wyniósł większość precjozów z tej świątyni, kielichów mszalnych, różnego rodzaju relikwiarzy do swojej rodziny, do kuzynki, która mieszkała gdzieś pod lasem i tam ukryli je w stogu siana tak, aby czerwonoarmiści nie zrabowali ich z tego miejsca. Niestety ten kapłan, bardzo szlachetny i zapobiegliwy, zakończył swoje życie wraz z wkroczeniem Armii Czerwonej do Klebarka Wielkiego. Armia Czerwona wkroczyła do Klebarka Wielkiego 21 stycznia 1945 roku. Rozpoczęły się podpalenia, gwałty i bezsensowne zabijanie autochtonów, którzy pozostali w swoich domach. Tu na plebanii czerwonoarmiści zameldowali się już dzień później, bo 22 stycznia i zażądali, aby proboszcz, ówczesny proboszcz ksiądz Paweł, wydał im alkohol, jedzenie i precjoza z kościoła, wszystko co było cenne, co było wartościowe. Jako że kapłan nie mógł albo nie chciał spełnić ich oczekiwań, postanowili zacząć go torturować. Świadkowie mówią, że najpierw wyrzucili na zewnątrz sutannę, w której był ubrany proboszcz, a chwilę później na schody wypadł on sam. Jego ciało, właściwie to żył jeszcze wówczas, kiedy wyrzucono go na skute lodem i zaścieżone schody.
Świadkowie opowiadają, że kapłan musiał przemieszczać się jeszcze w takim agonii, w tych ostatnich chwilach życia, dlatego że dotarł gdzieś przed kościół. Jego ciało leżało na drodze, a droga z plebanii do miejsca, w którym leżały jego zwłoki, tą drogę wyznaczała krew, która ciekła z ran, które zadali mu czerwonoarmiści. Zadali je swoimi bagnetami. A zatem z relacji świadków wiemy, że ksiądz Paweł przed swoją śmiercią był torturowany i sponiewierany przez czerwonoarmistów. Ale skąd wzięli się świadkowie w ten dramatyczny 22 stycznia tu na plebanii? Otóż młodych ludzi ze wsi spędzono i zgromadzono w piwnicach tej plebanii. Dlatego też chociażby jedną z osób, która widziała śmierć swojego własnego wuja, była córka kuzynki kapłana, Antonina Dusyn. Ciało księdza Pawła pozostało w miejscu, w którym skonał przez kilka tygodni, a to dlatego, że mieszkańcy ze względu na obecność czerwonoarmistów bali się podchodzić do zwłok kapłana. Po pewnym czasie w wyniku opadów śniegu ciało zostało przykryte grubą warstwą śniegu i już nie bardzo każdy pamiętał, gdzie leży kapłan, który zginął w tak tragicznych okolicznościach. Na szczęście po jakimś czasie ktoś zauważył wystające ze śniegu stopy i najbiedniejszy mieszkaniec wsi, kaleka o nazwisku Lupa, postanowił wraz z kilkoma innymi odważnymi mężczyznami, czy też ludźmi przyjść w to miejsce i w pobliżu figurki poświęconej Matce Bożej, która znajduje się naprzeciwko plebanii, w bardzo płytkim grobie, w zmarzniętej ziemi postanowili pochować ciało zamęczonego przez czerwonoarmistów kapłana. Dopiero 3 lipca 1945 roku kapłan z pobliskich Klewek, przyjaciel proboszcza Chmielewskiego, przybył tutaj, wykopali ciało, które było zakopane w płytkiej ziemi, sporządzili solidną trumnę i pochowali kapłana w tym miejscu już na właściwej głębokości. I tak oto po dzień dzisiejszy ksiądz Paweł Chmielewski spoczywa naprzeciwko plebanii, w której pracował, poświęcał się zarówno Warmiakom, jak i Polakom, jak i Niemcom, a potem został bestialsko zamęczony przez czerwonoarmistów. Dzisiaj uważany jest za sługę Bożego Kościoła katolickiego. Historia księdza Pawła Chmielewskiego mrozi krew w żyłach, a jednocześnie z opowieści o nim wyłania się obraz naprawdę dobrego pasterza. Ludzie opowiadają, że kiedy przed wkroczeniem Armii Czerwonej Większość mieszkańców uciekała w kierunku Bałtyku, aby tam przeprawić się na teren Niemiec. To ksiądz Chmielewski wręczał jeszcze ostatnim uciekinierom ubrania. Gdzieś w Niemczech ma żyć kobieta, która posiada płaszcz należący do tego kapłana, a ten płaszcz otrzymała jako mała dziewczynka, która uciekała właśnie ze swoją mamą na teren Niemiec. Ta kobieta opowiada po dzień dzisiejszy, że dzięki temu odzieniu, które otrzymała od księdza Pawła, przeżyła tą trudną ucieczkę. To bardzo ciekawa i wzruszająca historia, tym bardziej, że reżim hitlerowski zabronił księdzu Pawłowi głoszenia kazań w języku polskim. Natomiast nikt nie mógł zabronić mu rozmowy i duszpasterstwa w języku, który zrozumiały był dla Warmiaków. Dobrym zwieńczeniem opowieści o księdzu Pawle Chmielewskim jest ołtarz południowy znajdujący się w klebarskiej świątyni, dlatego że jest to ołtarz również neogotycki wykonany w formie tryptyku, którego skrzydła można zamknąć i w zależności od potrzeby liturgicznej wykorzystywać do różnych okresów liturgicznych. Natomiast na skrzydłach tego ołtarza znajdują się malowidła. Z jednej strony jest bardzo piękna scena, na której Chrystus przyjmuje syna marnotrawnego, a tam w tle za moimi plecami właśnie pokazany jest Chrystus jako dobry pasterz. Oprócz tych pięknych malowideł w centralnej części znajduje się święty Mikołaj, bardzo popularny święty w okresie średniowiecza, w towarzystwie świętej Barbary oraz Katarzyny Aleksandryjskiej, tej, która odnalazła relikwię Krzyża Świętego. Bo miejsce, w którym jesteśmy, to w dniu dzisiejszym sanktuarium Świętego Krzyża. W związku z tym bardzo ciekawą relikwią pewnego rodzaju jest krzyż, który znajduje się na tym ołtarzu. Sam krzyż jest oczywiście wykonany całkiem niedawno, ale naszą uwagę przykuwa ta figurka pasyjna Jezusa Chrystusa, która nosi na sobie ślady po kulach. Jedna kula trafiła w biodro, druga trafiła w szyję Zbawiciela, oczywiście figury Zbawiciela. Zgodnie z miejscową historią żołnierz radziecki, który miał oddać strzały do tej przydrożnej wówczas figurki, zginął w bardzo podobny sposób i to raniony przez swojego własnego rodaka, który lecąc samolotem pomylił jego oddział czy jego grupę z żołnierzami niemieckimi i ten żołnierz miał również zginąć trafiony w biodro i w krtań. Czy taka jest prawda? Do końca nie wiemy, nie jesteśmy w stanie z tego zweryfikować, ale historia jest mocno obecna wśród ludzi mieszkającej w tej okolicy. Do pewnego momentu oczywiście sądzono, że ten krzyż to również jakaś część historii o księdzu Pawle, ale są to dwie niezależne opowieści, zgodnie z tego, co udało mi się wyczytać w materiałach na temat właśnie tego krzyża. Natomiast samo sanktuarium posiada relikwię najcenniejszą dla chrześcijaństwa, bo posiada fragment krzyża, na którym skonał Jezus Chrystus.
Najcenniejszym skarbem, jaki znajduje się tu w Klebarku Wielkim, oczywiście patrząc z perspektywy osoby wierzącej, ale też dla historyków i dla ludzi szanujących kulturę i historię, może być to niesamowite odkrycie, niesamowity skarb kultury, są relikwie Krzyża Świętego, które znajdują się w tym pięknym relikwiarzu. Tu można zobaczyć taką małą drzazgę z podpisem, że to właśnie pochodzi z krzyża, na którym umarł Jezus Chrystus. Zgodnie z tradycją Krzyż Święty został odnaleziony w czasach cesarza Konstantyna, który w roku 313 wydał edykt mediolański zezwalający chrześcijanom na wyznawanie swojej wiary i że nie będą z tego tytułu prześladowani. Wkrótce potem matka cesarza Konstantyna Helena, przebywając w Jerozolimie między 327 a 328 rokiem, w starym gruzowisku po cysternie odnajduje krzyż, na którym umarł Jezus Chrystus. Skąd pewność, że to, co znalazła Helena, było miejscem kaźni, było drzewem kaźni, na którym umarł Zbawiciel? Ano, na tym krzyżu znajdował się titulus, czyli tabliczka Jezus Nazarejczyk, król Żydów. No to większych dowodów chyba już nie potrzeba. Poza tym koło tego krzyża Chrystusa znajdowały się dwa inne, które skojarzono z ewangelicznym przekazem i też historycznym, że obok Jezusa ukrzyżowano dwóch łotrów. Matka Konstantyna postanowiła podzielić ten krzyż Chrystusa na trzy części. Jedna część została w Jerozolimie, druga pojechała do Konstantynopola, a trzecia do Rzymu. I w ten oto sposób później z tych miejsc, tych centrów, centrum życia duchowego, relikwie krzyża rozeszły się po całym świecie, żeby dotrzeć tutaj do Klebarka Wielkiego. No ale jak te konkretne relikwie dotarły tutaj do tej niewielkiej warmińskiej miejscowości? Otóż te relikwie Krzyża Świętego podarował archidiecezji warmińskiej Jan Paweł II. Są to relikwie potwierdzone też odpowiednim certyfikatem, które potwierdza wiarygodność, że to, co znajduje się w tym relikwiarzu, to drzewo, na którym umarł Jezus Chrystus. Jak widać, ta niewielka warmińska świątynia ma wiele ciekawych tematów do opowiedzenia, tematów do zaproponowania każdemu, kto zechce tutaj przybyć. No, niewątpliwie jednak rodzi się w Was pytanie, co to wszystko, co do tej pory opowiedzieliśmy, ma wspólnego z głównym powodem naszej wizyty w tym miejscu, a zatem z poszukiwaniem śladów tropów bursztynowej komnaty.
Żeby odpowiedzieć na to pytanie, trzeba podejść do kolejnego ołtarza bocznego, na którym widnieje piękny obraz Matki Bożej z Dzieciątkiem Jezus. I w pobliżu tego ołtarza, datowanego na XVII wiek, znajduje się mebel starszy o prawie 100 lat, a mianowicie ława kolatorska, która jest datowana na XVI wiek i pochodzi z zamku w Królewcu, a dokładnie z sieni prowadzącej do sali tronowej Królewieckiego Zamku. Tego zamku, w którym została ukryta przed bombardowaniami właśnie Bursztynowa Komnata. I jak dzisiaj wielu domyśla się, być może spłonęła w tym zamku, a być może została wywieziona dalej. Jak jednak ten mebel z Królewieckiego Zamku znalazł się właśnie tutaj w klebarskiej świątyni, skoro 5 pozostałych ław dojechało aż do Lipska i tam znajduje się po dzień dzisiejszy? Otóż wersje, w jaki sposób ten mebel znalazł się tutaj w Klebarku Wielkim, są przynajmniej dwie. Jedna mówi o tym, że żona jednego z pierwszych powojennych wójtów na tym terenie miała ten mebel w swojej kuchni, ale uznała, że jest to taki mebel bardzo kościelny, gdyż widzimy tutaj biskupa, widzimy jakieś koronowanie, dlatego też postanowiła ten mebel oddać do świątyni. Druga wersja, która jest bliższa tematowi naszego dzisiejszego odcinka, mówi o tym, że ciężarówka ze skarbami, które jechały z Królewca, z dziełami sztuki, z obrazami, która jechała w kierunku Berlina, próbując wywieźć z Królewca zagrożonego przez Armię Czerwoną te różne skarby i precjoza, zepsuła się gdzieś w okolicach Klebarka. Na tej ciężarówce miały znajdować się m.in. meble z zamku w Królewcu i dlatego też żołnierze postanowili przenieść tą ławę kolatorską do najbliższej świątyni. I tak ława z zamku w Królewcu znalazła się właśnie w tej świątyni. A zatem możemy powiedzieć, że ten mebel otarł się przynajmniej o bursztynową komnatę. Nawet jednak jeśli ta ława nie otarła się o bursztynową komnatę, to sama w sobie jest skarbem, dla którego warto zajrzeć do Klebarka. Otóż na tej ławie przedstawiona jest bardzo ciekawa płaskorzeźba. Widzimy tu scenę, na której sambijski biskup Georg von Polenz koronuje na księcia Prus Wschodnich Albrechta von Hohenzollerna. Co ciekawe, Albrecht von Hohenzollern nie jest już wtedy mistrzem zakonu krzyżackiego, jest osobą świecką i stoi naprzeciwko biskupa, co nawiązuje do ówczesnej reguły cuius regio eius religio, czyli czyja władza, tego religia. Za biskupem stoją rycerze, za Albrechtem Hohenzollernem stoi duchowieństwo protestanckie. Widać tu też dwa anioły, jeden jest z mieczem, drugi jest z krzyżem. Natomiast widać tu więc bardzo ciekawą scenę, która pokazuje początki świeckiego, już nie krzyżackiego państwa, ale świeckiego państwa, protestanckiego państwa, jakim były Prusy. Co ciekawe, biskup Polenz w roku 1523 przeszedł na protestantyzm i był pierwszym protestanckim biskupem Prus. Natomiast oczywiście sprawca protestantyzacji, czy też protestantyzmu, Marcin Luter, znajduje się również na tej ławie i można jego podobiznę znaleźć w takich medalionach na szczycie tej ławy. Zarówno po tej, jak i po drugiej stronie znajdujemy Marcina Lutra. Ten mebel opowiada bardzo ważny element historii ziem, po których się poruszamy. Jak powiedziałem na początku, ciekaw jestem, ile jeszcze jest takich historii i miejsc do opowiedzenia, do odwiedzenia na terenie Warmii i Mazur. My bez wytchnienia będziemy tropić kolejne miejsca, gdzie mogła przebywać albo otrzeć się o te miejsca Bursztynowa Komnata lub coś, co było z nią związane. Mam nadzieję, że spodobał się Wam ten odcinek. Jeśli tak, zostawcie jakiś dobry znak w komentarzu.